Nieśmiałość to nie jest twój wybór. Nieśmiałość najczęściej jest efektem niskiej samooceny. Nieśmiałość nie pomoże ci zrobić kariery w korporacji. Nieśmiałość też nie pomoże ci przetrwać w ogóle w korporacji. W korporacji karierę robią ci ludzie, którzy są odważni, którzy prezentują swoje pomysły, idee, którzy w końcu przekonują ludzi do tego, żeby robili to, co w ich głowie się narodziło. To ci ludzie awansują, to ci ludzie dostają podwyżki i w końcu ci ludzie, czasem niekoniecznie najmądrzejsi w zespole, ale oni stają się menadżerami, dyrektorami. Dlatego jeżeli chciałabyś albo chciałbyś zrobić coś ze swoją nieśmiałością, zapraszam Cię na ten odcinek. Zaczynamy. Powiedzmy sobie też od samego początku. Nikt nie rodzi się nieśmiały. Wszyscy mamy ten sam punkt początkowy czy punkt startowy. Po prostu. Potem coś się dzieje w naszym życiu. A to coś to jest wychowanie i to są nasi rodzice. Nasi rodzice, którzy popełniają błędy, bo sami żyją w strachu, w lęku, w swoich fobiach i te lęki i strachy przekładają na nas. I wtedy część ludzi zostaje na tej ścieżce pewności siebie, wysokiej samooceny, a część ludzi zepchnięta jest najczęściej poprzez swoich rodziców albo szerzej otoczenie na tą ścieżkę nieśmiałości. Sytuacja może być jeszcze bardziej skomplikowana. Może się okazać, że są sytuacje, w których ty jesteś osobą bardzo nieśmiałą, ale są też sytuacje, jesteś tą samą wciąż osobą, gdzie jesteś pewny siebie, idziesz do przodu, nie boisz się oceny społeczeństwa czy oceny otoczenia. Może się nawet tak zdarzyć. Ale zanim pójdziemy w głąb tego tematu, to tak naprawdę musisz się zastanowić, czy w ogóle temat nieśmiałości ciebie dotyczy. Ja tak miałem. Zastanawiałem się, czy jestem osobą śmiałą, czy jestem osobą nieśmiałą. Szukałem w internetach, w mądrych książkach i wydaje mi się, że ten cały dylemat można tak naprawdę skondensować do trzech pytań, a w zasadzie do trzech odpowiedzi na następujące pytania. Po pierwsze, zadaj sobie pytanie, czy są takie sytuacje w życiu, czy były takie sytuacje w życiu, że coś bardzo chciałeś zrobić, ale tego nie robiłeś, bo na przykład bałeś się oceny otoczenia, bałeś się, jak będziesz postrzegany, bałeś się, co ludzie powiedzą. Zadaj sobie też drugie pytanie, czy na przykład kiedy już zostałeś zmuszony, żeby coś zrobić, to czy to wywoływało w tobie bardzo duży poziom dyskomfortu? Że na przykład nie lubisz prezentować, ale firma kazała ci zrobić prezentację przed wielką publicznością i ty po prostu toczyłeś w sobie wewnętrzną walkę i rozważałeś pójście na przykład na L4. I trzecie, w sumie chyba jedno z ważniejszych pytań. Jak często te dwie sytuacje, o których przed chwilą mówiłem, zdarzają się w twoim życiu? Czy jest to sytuacja raz na rok? A może jest to sytuacja raz na miesiąc? A może codziennie borykasz się z tą nieśmiałością i każdego dnia ta nieśmiałość w jakiś sposób cię ogranicza? I ja postawiłem sobie taką barierę Raz na miesiąc. Jeżeli raz na miesiąc zdarzy mi się sytuacja, że nie zrobię czegoś, na co naprawdę mam ochotę, no to wtedy zapala mi się lampka, czy słyszę taki dzwonek, że problem jest z nieśmiałością, czyli głębiej problem jest z zaniżoną samooceną. I wtedy zaczynam działać. A działać możemy na dwóch obszarach, no i oczywiście też możemy miksować sobie te obszary, o czym za chwilę. Ale głównie mamy takie dwa filary, na których możemy bazować. Pierwszy filar, który jest filarem dosyć trudnym i długoterminowym, to szukanie przyczyny, dlaczego mamy problem z nieśmiałością, czyli innymi słowy, dlaczego mamy obniżoną samoocenę. Czyli za pomocą psychologa, głównie psychologa, czasem coacha, szukamy przyczyn, co stało się w naszym dzieciństwie, co stało się w ramach procesu wychowywania, że nagle czujemy się źle. I ta świadomość może nam pozwolić walczyć ze swoim problemem, czyli z nieśmiałością, bo uświadomimy sobie, że po prostu była jedna czy dwie sytuacje w życiu, które sprawiły, że teraz nie czujemy się zbyt pewnie. To jest opcja numer jeden. Opcja numer dwa. Tu skupiamy się tylko na rezultatach, czyli nie szukamy przyczyn, nie cofamy się do przeszłości, tylko skupiamy się na tu i teraz i implementujemy takie sztuczki w naszym życiu, takie sztuczki w naszym zachowaniu, które pomagają nam walczyć z nieśmiałością, ale jakby nie grzebiemy u źródła tego problemu. No i oczywiście, jeżeli mnie pytacie, która metoda jest lepsza, to powiem Wam miks tych dwóch. Jeżeli zaatakujecie problem nieśmiałości z dwóch kierunków, no to naturalnie macie większą szansę, że problem szybciej opanujecie. No i dodatkowo, czasem mamy złe przekonanie o samych sobie, że na przykład jesteśmy bardziej śmiali niż nam się wydaje, a taki coach z zewnątrz czy taki psycholog może nam pomóc to zweryfikować. Powiem Wam też jako ciekawostkę, myślałem, że ja jestem osobą bardzo nieśmiałą, ale jak zacząłem analizować swoje zachowania, no to i też ze swoją panią psycholog, to okazało się, że sytuacja jest trochę inna, że jestem wręcz arogancki, przynajmniej tak jestem postrzegany przez otoczenie. Dlatego warto tak zwalidować swoje postrzeganie nieśmiałości czy pewności siebie z osobą z zewnątrz. A jeżeli już mówimy o metodzie czy filarze numer 2, czyli o tych trikach, o tych zachowaniach, które możemy wcielać tu i teraz bez pomocy psychologa, to mam dla Was fajną listę. Listę, która naprawdę działa. Po pierwsze, planuj. Planowanie to nie jest coś, co ludzie robią intuicyjnie, to nie jest coś przyjemnego. Ale planowanie jest bardzo ważne, bo albo radzisz sobie świetnie z egzekucją pewnych rzeczy i masz to jakby we krwi, albo musisz zaplanować, że coś zrobisz. Czyli podam Ci przykład. Jeżeli chcesz się przygotować do rozmowy z szefem i to jest trudna rozmowa i ta nieśmiałość Cię ogranicza, bo wstydzisz się zagadać tego szefa na przykład o podwyżkę albo nie wiesz, jak to zrobić, to zaplanuj sobie taką rozmowę, bo jeżeli nie umiesz tego robić naturalnie, to znaczy, że pomoże Ci w tym plan.
Skup się na tym, jakich argumentów używać, jakich kontrargumentów używać, co może pójść dobrze podczas takiej rozmowy, co może pójść źle. Jeżeli masz przygotowany plan, to jakby też atakujesz nieśmiałość, bo dajesz informację swojemu mózgowi, jestem przygotowany, czuję się coraz pewniej, przeanalizowałem wszystkie możliwe scenariusze, jak taka rozmowa może się potoczyć. Czujemy się pewniej, nasza nieśmiałość jest po prostu słabsza. Numer 2. Testuj. W poprzednim kroku przygotowałeś plan. No to zakładam, że pewnie wziąłeś sobie kartkę papieru, otworzyłeś Worda i wpisałeś te wszystkie rzeczy w ramach planu. No i teraz testowanie to tak naprawdę powiedzenie sobie tych wszystkich argumentów na głos. Czyli bawisz się trochę w aktora, symulujesz taką rozmowę, zastanawiasz się, jak ona może przebiec i jaką ma dynamikę. I to jest super ćwiczenie, dlatego że po pierwsze trenujesz swoje umiejętności wysławiania się. Czy mówisz w tempie szybkim, wolnym, ale też co ważne, twój mózg usłyszy argumenty, które miałeś zapisane na papierze. Bardzo często jak usłyszymy pewien argument, to ma to inną siłę niż wtedy, kiedy piszemy to na kartce. Dlatego testuj to, przygotuj się do tej rozmowy, ale powiedz sobie na głos te wszystkie argumenty i idziemy dalej. Krok trzeci to metoda małych kroków. Po prostu. To jest trochę tak jak z oswajaniem fobii. Jeżeli boisz się pająków, to bardzo często psychologowie stosują taką właśnie metodę małych kroków, że najpierw położą ci pluszowego pająka, potem położą ci takiego małego pająka, a potem położą ci tarantulę. Po prostu to trochę działa jak szczepionka. I za każdym razem robisz taki mały krok w kierunku tego, żeby się pewnej fobii pozbyć. I trochę bardzo podobnie. Bardzo podobnie właśnie jest z nieśmiałością. Czyli możesz stosować tę metodę małych kroków. Czyli jeżeli na przykład przygotowujesz się do prezentacji, a nie lubisz prezentować, a ta prezentacja ma być przed gronem dużym, duża grupa ważnych ludzi, no to zacznij od tego, że powiedz sobie tą prezentację najpierw przed lustrem. Potem powiedz sobie tą prezentację na przykład komuś w rodzinie, na przykład całej rodzinie, a potem poproś o pomoc kolegów, znajomych, przyjaciół, wygłoś to przemówienie, powiedz im. No i oczywiście bądź otwarty też na feedback, oni udzielą ci trochę, trochę rad, więc nie zamykaj się, że ktoś cię krytykuje. Po prostu rób to tak w sposób skalkulowany, że jest to część twojego planu. I testuj to, tak krok za krokiem poszerzaj swoją strefę komfortu, czyli obniżaj strefę dyskomfortu, także w końcu jak pójdziesz na tą prezentację i staniesz na wielkim podium i przed tobą będzie setka ludzi, to będzie to mniejszy szok, niż gdybyś po prostu nawet nie przetestował tej prezentacji, nie powiedział jej sobie albo nie nagrał się.
Po prostu pewne kroki będziesz mieć już za sobą. Krok numer 4. Bądź wyrozumiały w stosunku do siebie. Tak jak Ci powiedziałem na początku, nieśmiałość bierze się z obniżonej samooceny. A jak masz obniżoną samoocenę, no to bardzo często wiele rzeczy bierzesz do siebie, nawet tych, których nie powinieneś czy nie powinnaś brać do siebie. Czyli jeżeli ktoś daje Ci feedback po prezentacji, to Ty nie traktujesz tego feedbacku jako coś, z czym możesz pracować, tylko istnieje duża szansa, że ten feedback będzie Cię utwierdzał w przekonaniu, że jesteś beznadziejny, że będzie utwierdzał Cię w przekonaniu do tego, że faktycznie Twoja niska samoocena jest uzasadniona. A niska samoocena będzie Cię tak na pewno napędzać w nieśmiałości. Dlatego tu musisz zmienić sposób myślenia. Tu musisz sam włożyć dużo pracy w to, żeby nie traktować feedbacku bardzo personalnie, żeby wiedzieć, który feedback ignorować, który nie, z którym pracować. A propos tematu nieśmiałości i feedbacku. Ci ludzie, którzy zapisali się do mojego newslettera, dostali informację właśnie też, który feedback ignorować, który nie, i też materiał pisemny o nieświadomości, nieśmiałości. Więc zachęcam Cię do subskrybowania newslettera, a ci, którzy już subskrybują, już niedługo szykuję dla Was coś specjalnego, więc w Waszych inboxach niedługo zjawi się kolejny numer newslettera Życie w korpo. Kolejny krok. Śledź swój progres. Jeszcze raz, ponieważ problemem jest Twoja zaniżona samoocena, to nie będziesz widzieć tego progresu, który dokonujesz. Czyli jeżeli boisz się prezentować, a w końcu dokonasz, czy zrobisz fajną prezentację, to pewnie zignorujesz ten fakt. I dlatego ważne jest śledzenie swoich postępów. Ważne jest, żeby sprawdzać, jakie kroki do przodu zrobiliśmy. Po prostu przygotuj sobie taki dziennik aktywności swojej, gdzie po prostu będziesz wpisywał te elementy, które udało Ci się osiągnąć w walce z nieśmiałością. Staraj się zbierać feedbacki od ludzi, ale nie tylko po to, żeby utwierdzać się w przekonaniu, że jesteś beznadziejny, albo feedbacki po to, żeby coś jeszcze poprawić, ale też zbieraj feedbacki po to, żeby usłyszeć coś pozytywnego, że robisz progres, że idziesz do przodu i że pniesz się w tej hierarchii organizacyjnej wyżej i wyżej. Te dwa kroki, czyli to dwa ostatnie kroki, czyli bycie dla siebie wyrozumiałym, ale też śledzenie swojego postępu, swojego progresu jest bardzo ważne, bo tu działamy na elementach psychologicznych. To jest po prostu praca, którą musisz wykonać i którą możesz wykonać nawet bez pomocy psychologa. Okej, mam nadzieję, że Wam się podobało. Chętnie poznam Wasze sposoby na to, jak radzić sobie z niską samooceną i z nieśmiałością. A ja Was naprawdę zachęcam do tego, żeby walczyć z tym tematem, z tematem nieśmiałości, dlatego że czasem Wasze świetne pomysły naprawdę mogą zrewolucjonizować życie wielu ludziom, więc otwórzcie się, nie bójcie się. Chciałem zażartować, ale nie zażartuję. Miłego weekendu i przyszłego tygodnia. Trzymajcie się, cześć.